104. Aha. Tu trzeba włożyć. O. Pokój 104. Mielno. Hotel Royal. No, ładny pokój. Jest biureczko moje ulubione. Można sobie posiedzieć. O, Royal Park. Duże, wygodne łóżko. Jedno, drugie. Ciekawe jak łazienka, ale coś czuję, że będzie dobrze. Jest nawet bardzo dobrze. No i super. Ręczniki, można sobie na basen pójść. Tam kawałek dalej w prawo basen jest. Jest dobrze, trzeba do restauracji coś zjeść, bo głodny jestem jak wilk. Ładnie tutaj. O, nawet gniazdko jest.